Genialna fura. Naprawdę dużo radochy daje ten samochód. O, i pobawić się też można. Cześć, zaprezentuję Wam dzisiaj bardzo niepozorny samochód. Jest to B M W M sto czterdzieści i. Yy, jedynka. Klasyczny, taki mały, rodzinny, miejski hatchback, ale yy, właśnie M sto czterdzieści. Mamy trzysta czterdzieści koni z sześciu cylindrów, podwójnie doładowanych. Tylny napęd, czyli prawdziwe rasowe B M W, ale w bardzo takim skromnym i niepozornym opakowaniu. Hatchback, idealne auto dla żony, dla kobiety, które można bardzo fajnie podkradać i nawet jeździć nim na torze, co też dzisiaj uczyniłem. Yy, totalnym przypadkiem wsiadłem w ten samochód i jak już jestem na torze Słomczyn, to postanowiłem go przetestować na paru kółkach i naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Dźwięk, oczywiście precyzja kierowania, jak to w B M W, bardzo fajnie to jeździ. Tutaj mamy sportowy ten automat ośmiobiegowy Z F-a. Nawet w tym trybie automatycznym, sportowym z S-ką świetnie sobie radzi, nie trzeba się bawić łopatkami, które też są przy kierownicy. No i co? Wsiadać, jeździć i czerpać radość z jazdy. Zobaczcie, jak on wygląda w środku. Mamy sportowe fotele, w których są wysuwane podudzia, no takie standardy. Pompowane boczki, taki półkubełek można sobie z tego zrobić. M-kowa kierownica, tu wszystko jest z M-Performance'a, M-pakietu. Nie wiem, jak to nazwać, bo samo auto się nazywa już M sto czterdzieści i, nie jest to M jeden i jeden M, ale jest to bardzo mocna jedynka ze wszystkimi atrybutami M-Powerów. Zajrzymy pod pokrywę, chociaż nie spodziewam się tutaj karbonów i rewelacji. No właśnie, tak myślałem, ale to jeszcze bardziej świadczy o niepozorności tego auta. Mamy tylko M-Performance, żaden M-Power, kupa plastiku, ale sam silnik jest naprawdę świetny. No i co? Wyważenie też jest bliskie idealnemu, jak to zawsze B M W się stara robić. Bardzo dobre rozłożenie mas i przez to to auto bardzo neutralnie się zachowuje. Nie płuży przodem. Wtedy, kiedy chcemy, jest mocno nadsterowne, co mi się też bardzo podoba, ale trudno je wyprowadzić z uwa-, z równowagi. Dosyć krótki rozstaw osi powoduje, że czasami może być trochę nerwowe, więc jest taka cienka granica. Jak już jedziemy ostro i zaczynamy gdzieś już tę nadsterowność łapać, to jest bardzo krótka granica do wykręcenia spina, więc trzeba uważać. Nie możemy się bawić w jakieś długie power slide'y i tak dalej, jak nie mamy dużego doświadczenia, bo Bo właśnie ten rozstaw osi powoduje to, że to auto jest dosyć precyzyjne, ale nerwowe. Ale ciężko go wyprowadzić z równowagi z drugiej strony, więc nawet początkującym kierowcom z aspiracjami sportowymi jak najbardziej przypadnie do gustu. Wow! Jak to fajnie brzmi. Ale fajne, małe i szybkie auto. I też się świetnie prowadzi. No czuć, że jest dosyć miękko. <laughs> Nie jest to M-Power zawieszeniowo, ale jak na takie, powiedzmy, miejskie, małe autko, genialna fura. Ja jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony, no bo jedynka zawsze się kojarzyła z takimi autami dla yy, mało motoryzacyjnych ludzi, yy, a jednak jest lekka, dobrze się prowadzi i z tak dużym i mocnym silnikiem naprawdę świetna mieszanka. Jak ktoś się zastanawia i szuka hot hatcha, yy, no i co my mamy do wyboru? No mamy trochę do wyboru. Mamy Golfy, R-ki, mówię o tych mocnych hot hatchach, takich trzysta, okolice trzysta plus. Mamy oczywiście Audi R S trzy czy tam S trzy, to trochę słabsze. Yy, tylko to wszystko są auta pędzone na cztery koła. Świetnie jeżdżą, tylko są trochę nudne, yy, bo są zbyt stabilne tak naprawdę, a tym możemy się powygubiać na torze, zapiąć parę boków. Wiadomo, że zimą już jest trochę gorzej, no bo mniej bezpiecznie. Była też wersja z napędem na cztery koła z X-Drive'em, ale właśnie ta z napędem na tył jest taka bardziej, powiedziałbym, męska, chociaż nie wygląda jak męski samochód, szczególnie w tym kolorku. Yy, bagażnik też całkiem pojemny, ale kogo by to obchodziło? Tutaj liczą się właściwości jezdne yy, i powiem Wam, że naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony takim wozem. Yy, nie ma turbodziury, jednak to podwójne doładowanie w tych silnikach B M W działa fajnie. Wciskamy pedał gazu w połączeniu z tą świetną skrzynią biegów. To wszystko jakoś tak działa, ta magia, że nie czuć tej turbodziury. Moment dostępny z samego dołu i auto naprawdę dobrze brzmi. Yy, przydałaby się jakaś fajna szpera jeszcze w tylnym dyfrze. Yy, może trochę lepszy hamulec z przodu i naprawdę mamy zabawkę, poważną zabawkę na tor. A przy okazji żona też może dzieci odwozić do przedszkola i jeździć po zakupy. I uwa- uważam, że jest to genialne połączenie. Nie jest to najtańszy samochód niestety, ale zobaczcie, yy, ile ma zalet. Skromny wygląd, kompaktowość, yy, nie każdy potrzebuje dużego auta, a naprawdę zapierdziela. trzysta czterdzieści koni w serii z bardzo dużym potencjałem na czterysta plus, bardzo łatwym i stosunkowo tanim, więc ja bym jeszcze pobawił się z wydechem i byłoby to auto prawie idealne. Bardzo pozytywne zaskoczenie.
I naprawdę fajnie brzmi. sześć cylindrów to sześć cylindrów.